Płyn porównałem do zmoczonej rolki papieru do kibla, jak ci wpadnie.
No mówiłeś.
Uwaga, frajerzy, mam ważny komunikat.
Witamy serdecznie w kolejnym materiale. Jestem ja, jest ze mną Maciek, którego zobaczycie w kilku też kolejnych materiałach. Witam, Maćku.
Dzień dobry. Dzień dobry, Patryku.
Zacznijmy od poważnych rzeczy. Film nie jest sponsorowany. Produkt został zakupiony prywatnie. Treści nie stanowią reklamy ani zachęty do korzystania z produktów. Wręcz mają być antychętą. Tak się mówi? Antychętą?
Teraz już tak.
Od dzisiaj się tak mówi.
Przechętą.
Przechęt. Nie, bo to jest taka, że zachęta w chuj to jest przechęta.
No to a jak coś jest zachęta, to niechęta. Mam poważną nagrywkę, już do mnie nie dzwoń, faktura do niego już poszła.
No, to skoro formalności mamy już za sobą, to pierdolenie, to dzisiaj przygotowując się pod ciebie, stwierdziłem, bo ty jesteś fanem herbat, nie?
Mhm. Tak.
I tak się składa, że zebrałem pewnej marki, nie znamy jej oczywiście, marki V nawet bym <laughs> powiedział, bo to X to takie oklepane marki V, której nie znamy.
Marki X.
5 longów, ale są to longi na soli. Tak przygotowałem. 20 sól herbacianych. Nawet poważnie ci mówię, nie wiedziałem, stary, że ta marka <laughs> ma 5 herbat. Cieszysz się?
Myślałeś, że ile ma?
Myślałem, że ma ze 3. A jedna herbata była w podstawowej wersji. W sensie w dziesiątce.
Nie zrozumiałem.
W dziesiątce ta jest herbata z dziesiątki, a tu są herbaty z 5 ml, bo to jest, tak podaje producent, że tu mamy 5 ml aromatu i że to jest jakaś tam wymyślna formuła polegająca na tym, żeby ograniczyć ilość aromatu i że to działa.
Mhm. To znam. Po co to ograniczenie tego aromatu?
No żeby, no wiesz, od 10 ml akcyza jest 10 zł.
Mhm.
Od 5 ml akcyza jest 5 zł.
Mhm.
No wiadomo, w zaokrągleniu, nie?
Czyli jednym słowem dobre i tanie.
Czy dobre, to nie wiemy.
Mhm.
Na pewno niedobre, no bo wiadomo, to jak może produkt z nikotyną być dobry. Ale są, tak, są ten.
Tanie.
On to powiedział Wysoki Sądzie w razie czego, nie?
Ale są tanie.
No i ja jestem ciekawy, bo ja od testów nie próbowałem. I żeby było jeszcze śmieszniej, żebyś nie musiał się tam pierdolić w jakieś kartridże i tak dalej, stary, każdy smak nabyłem prywatnie Zeusy.
Mhm.
I każdy smak w nowym, świeżym, w sensie nowym, że odpakowanym parowniku będziemy próbować.
No dobra, ale to są dwudziestki i Zeusy.
Tak, ale nano.
I boksy.
Ale nano.
Ale nano. Czyli co?
Takie, no, taki wiesz.
MTL? Ja nie znam w ogóle, nie?
Tak, no to, no popatrz po ustniku.
No właśnie widziałem już, tak.
Taki MTL-ek. Kiedy ostatni raz?
A to jest, bo ten produkt ja znam. To od zawsze był 5, nie, to jest dycha, tak?
Bo podstawowa wersja jest 10, a core jest 5.
Aha.
To jest ta seria Druga seria tak jakby, nie?
Okej, czyli rozumiem, czyli ten sam smak jest jeszcze w piątce?
Nie, to nie jest ten sam smak.
Aha.
Właśnie smaki się między seriami nie pokrywają, bo byłoby to głupie.
Czyli tego nie ma w piątkach.
Tego nie ma w piątkach.
Są tylko te cztery.
Są tylko te cztery.
Czyli w sumie nie pięć smaków, tylko cztery są.
Pięć.
Jest pięć herbat, ale jedna jest inną herbatą.
Jedna jest, tak, z innej serii. Znaczy ja się, powiem ci tak, jakby serii było 15 i zebrałbym 5 herbat, to dalej bym to zebrał. No.
Ale wiesz, będziemy mieli porównanie tak naprawdę trochę, czy nie, czy intensywność dychy, nie, jest, wiesz, jest piątką.
Intensywności. No właśnie to dla ciebie spoko.
Mądrze, Patryk.
Powiedz mi, kiedy z boksa ostatni raz korzystałeś?
Nie, no korzystałem coś, nie? Bo tak naprawdę gdzieś tam ogarnęliśmy tą legendę, pojarałem chwilę.
Zdarza ci się? Jaką legendę? A, Centaurusa.
Centaurusa, a nie legendę.
A legenda piątkę, wiesz w ogóle, że wyszła?
A w ogóle nawet nie wiem, co to jest. To jest legenda piątka, tak?
No, jak nie? Legend?
Ale ja w ogóle nie tego, nie?
100 lat temu legend?
Ja szczerze używam tylko jednego poda i ja go używam i ja jestem zadowolony i ja...
No ja wiem, ja wiem. No ale legend to taki...
No ale to wiesz, to wtedy mnie już nie było na chwilę. No, a potem tam, wiesz, boksy.
Macie. Seria Aegis. Cała.
Ale nie.
Ale ja chciałem spróbować na...
No spróbujemy, tak, pewnie.
Przyzwyczajony, wiesz, do podów, a to jest stary 0,8, oporność 16 watów.
Mhm.
I teraz jak masz dwa akusy, takie 16 watów, tylko to dalej już odzwyczajony, nie?
Mhm.
Dobra, zaczynaj.
Są dziki, nie?
Zobaczymy, bo tak ustawiłem, żebyś nie widział nazw. Tą jedną chyba przyciąłeś.
A, że ja nie, to wiem, no.
No ale dobra.
Ale już nie wiem. Nie, to szczerze nie wiem, nie? Bo to jest tak jak z godziną, wiesz.
Wspomnisz do tego czasu.
Zastanawiasz się, która jest godzina, patrzysz na zegarek, wiesz, która jest godzina, przestajesz patrzeć na zegarek i wiesz, która jest godzina.
Nie wiesz.
Ty, ja myślę, że ten prądnik nie wyrabia.
To znaczy, że nie wyrabia?
Mało powietrza?
To jest full otwarty przelot, macie.
No ale to jaki to jest MTL-ek? To jest taki MTL-ek, wiesz.
No, ciaśniutki MTL-ek.
Miałbym zgadnąć, jaka to jest herbata?
Czy jest w ogóle herbata?
Jest herbata. I to jest taka w sumie herbata...
Okej, no to pewnie nie czekaj.
Nie wiem, czy nie zgadnę. W sumie to jest taka herbata nie do końca jaką ja lubię, czyli czarna, ale jest tam czuć taką herbatę czarną, nie?
O, nie. Mhm. Okej.
No takiej, wiesz, no taką jej gorycz, nie? To nie jest już ten Ekoland, którego ja nie do końca lubię, czyli wiesz, herbatka w proszku, nie? Iced tea. Przeczytałem nazwę, ale powiedziałbym, że to jest w ogóle jakaś jaśminowa najpierw.
No. Okej, czyli nie owoce byś, nie strzelałbyś w owoce.
Nie powiedziałbym. No, no.
Okej, ale nuty herbaciane widzisz? Czy w sensie widzisz, czujesz?
Nuty herbaciane widzę. Nuty herbaciane widzę i tak jak mówię, rzuciłbym jakiś bez albo coś takiego, wiesz, jaśmin, nie?
Okej.
W tą stronę.
Słodycz?
Nie jest za słodka.
Chłodzik?
I nie jest, nie ma. I nie jest za intensywna.
No właśnie, chciałem pytać o intensywność, tylko co znaczy nie jest za intensywne, że jest płasko, czy...
Tak mnie chcesz rozkminić? Nie, nie jest płasko, tylko płaski i ja myślę, że na czymś o większym przelocie to tego smaku byłoby jeszcze więcej. Dawno temu zawsze uważaliśmy, że jednak boks, nie, będzie oddawał bardziej smak, a tu wracamy się, wiesz.
I to jednak na Sabomach, ja ci powiem, że w tej walce takiej była Centek z Sabą i Zeus, no to dla mnie zawsze Zeus to był jednak ten, nie?
Mhm.
Jednak ja wybierałem Zeusa zawsze.
Mhm.
No.
No ale tu jednak MTL, nie? Więc ja troszeczkę tak już jestem dawno odzwyczajony od tego, no ale zobaczmy. Myślę, że nie jesteś ciekawy, co o tym smaku powiem.
Chyba jestem ciekawy, bo w sensie co tam konkretnie rozbijaj.
Właśnie czuję tam posmaki kwiatowe, tak jak już mówiłem przed chwilą.
Mhm.
Czuję tam posmaki kwiatowe i na ile ja nie lubię płynów kwiatowych.
Słodkie, niesłodkie?
Nie, nie jest słodkie.
Chłodzik?
Nie.
No w ogóle nawet nie ma.
Nie ma w ogóle?
Ale to jest taki, bo to nie są Ice Tea.
A tam był?
Ice Tea też będziemy mieli, ale to jest smak bardzo specyficzny i ja wiem, że nie każdemu będzie odpowiadał.
Leżał. No dobra, ja bym powiedział tutaj i tu Cię pewnie zaskoczę, bo z herbatą to już myślę, że bardziej w stronę Ekolandu, jeżeli w ogóle.
Nie wiem, co to jest.
Czyli ta granulkowa taka.
Znaczy my zmieniamy teraz typ herbaty, to ci tyle podpowiem.
No. Ja bym tu obstawiał, mogę się mylić, ale nawet nie brzoskwinie, tylko jak się nazywa ta mniejsza?
Malina?
<laughs> Nie. Nektarynka to jest znowu cytrus, tak? A jest...
Nie.
Nie? To nektarynka ta mała, taka mała brzoskwinia.
Nektarynka?
Taka śliwka. <laughs> Amerykańska śliwka. Nie, no to może to jest nektarynka, nie? Nie. Jest... A co masz w tym? No dobra, a nektarynka to jest podobna do pomarańczy czy do brzoskwini?
Do brzoskwini.
No to nektarynkę.
To nektarynka to jest to śliskie, to co nie ma włosków.
Tak.
No.
To ja tu czuję nektarynkę i tyle tu czuję.
Mi się wydaje, że to jest malinowy bubble tea, ale mogę się nie znać. Czyli mieliśmy kilkuminutowy wywód o owocu, którego tu nie istnieje.
O nektarynkach, który w ogóle tam nie istnieje. No ale to też, Patryk, wiesz,
Czyli według ciebie nie jest zgodne z etykietą.
według mnie nie jest zgodne z etykietą. Pewnie jakbym wiedział, że to jest to, to pewnie moje odczucia byłyby początkowe inne.
A to klasyczek, to klasyczek.
A to zacznę, nie?
Teraz znowu zmieniamy typ herbaty.
Ale w sensie, że wy zmieniacie, czy my zmieniamy tutaj dzisiaj?
No my.
Aha, że to inna herbata.
Mieliśmy klasyczne czarne, mieliśmy bubble tea, teraz będziemy mieli iced tea.
Aha. Tak. Aha, czyli dlatego ja mogę tego bubble pomylić z tym Ekolandem, wiesz co chodzi? Bo to w sumie jest taka tam taka iced tea, wiesz, coś takiego, nie?
Nie wiem, bo ja...
No dobra, tu smaku jest dużo, ja chyba będę wiedział, co to jest.
No.
Bardzo możliwe. Myślę, że to jest jagodowa herbata.
Jagodowa iced tea?
No.
Jeżeli blueberry to jest jagoda, a nie borówka. No leś. Znaczy ja nie wiem, ty blueberry to jest jagoda, tak? Czy borówka?
No blueberry, czyli niebieska jagoda w sumie jakby inna, jakby, no tak, można pomylić, nie?
Jagoda, borówka to jest to samo według polskiego.
No.
Najbardziej ci siedzi. Dobra, chłodzik, słodzik?
I w ogóle na ten słodzik ok, chłodzika nie czuję.
Okej.
A jest tam chłodzik?
No iced tea. Czy to nie masz się doszukiwać, jeżeli nie czujesz, to...
Ale to już wiesz, no bym się doszukał, nie? Ja sobie poszukam. Jak dla mnie tam nie ma chłodzika.
No i okej. No ale z tych ci siedzi najbardziej, tak?
Najbardziej mi siedzi. No, zresztą ja to w ogóle też nie do końca jestem chłodzikowy, nie? Tak jakbym miałbym wybierać płyn dla siebie na co dzień, to pewnie byłby bez chłodzika.
No dobra, a to i tamto, bo tak o tej intensywności tych piątek do pierwszych dwóch smaków, a dwa pozostałe ta intensywność?
Że 5 ml?
To, że tu mówisz, że jest ok, tak? Że mówiłem.
Znaczy nie. O tym to się pytałem, to już później zapomniałem.
No, tak.
Okej, z intensywnością.
A tu jest ok. Z intensywnością, głębią, ja bym tu dyskutował, ale nie jestem pewny, czy MTL to po prostu jest dobry parownik, żeby oddawać takie rzeczy, nie?
Czyli chcesz weryfikację na pociąg.
Tak, jasne, że tak. Oby.
Nagramy następny odcinek. I chyba no truskawkowa, ale ostatnio chyba z Mariuszem właśnie.
Ja powiem, że to jest truskawkowa herbata.
Kura ma Mariusz, tak?
Mhm.
Mówiliście coś, że truskawka jest ciężka do odwzorowania, tak?
No bo jest.
No i to
No, bo ona jest blisko truskawki. Znaczy wiesz, w sumie ja dzisiaj zgadnę już likwid truskawkowy.
Czuję tutaj truskawkę teraz.
No, ale tak może być.
grodówka. I faktycznie herbata,
I ona ma coś takiego w sobie, jak wiesz, jak gryziesz truskawkę, nie? I tylko znowu nie smakuje jak ta truskawka, tylko jak ten sok, który ci tam płynie.
czyli juicy.
Z takim wrażeniem juicy, z takim wrażeniem, jednak truskawka, jak ją gryziesz, to ona w tej, mimo że jest miękka, to w tej strukturze ona ma taki moim zdaniem aksamit.
Znaczy widzisz, ty się teraz tłumaczysz z aksamitu.
No.
Stary, to może nie widziałeś. Mieliśmy kiedyś film, w którym ja płyn porównałem do zmoczonej rolki papieru do kibla, jak ci wpadnie.
No mówiłeś mi o nim, bo ja też porównałem pewien płyn do...
I weź teraz mi powiedz, jak się z tego wytłumaczyć, żeby widz zrozumiał.
No.
Jak najpierw pytanie intensywność, jeżeli chodzi piątka do dziesiątki.
Myślę, że nawet te trzy piątki są bardziej intensywne od tej dziesiątki.
Ok?
Nie? Chociaż nie uważam, żeby były za intensywne, tak? Tu jest trochę za mało, to jest też ok, ale...
Znaczy, mi nie chodzi inaczej, tam porównanie, tylko wiesz jak jest, jak dolejesz na przykład 50 spirytusu do tymbarka, a dolejesz, nie wiem, 50 tymbarka do spirytusu, nie?
No. No.
W sensie czuć smak na...
Znaczy pytasz mnie, czy to ma sens? Tak, ja bym nie zwiększał ilości aromatów tam, broń Boże.
No właśnie.
W sumie.
Czyli piątki optymalna.
Bo, znaczy no wiesz, no tych aromatów, nie, to stężenie jest ok.
Byliśmy w stanie z piątki osiągnąć poziom, jaki dziesiątka i wyższe, nie koncentrację, tylko stężenie właśnie.
Tak, tak. Stężenie? No tak, ja uważam, wiesz, ja uważam, że te płyny, te trzy są bardziej intensywne od dziesiątki.
Dobra, dzięki i do zobaczenia w kolejnym materiale.